Tak? Wiem. I co z tego? Już mi się nie chce. Jestem za stary. John, nie będziemy dzisiaj pili. W każdym razie razem. Tak, znowu będę. W walsie. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Pudełko numer trzy, kaseta pięć. Mama w końcu na tamtym świecie. Hmm. Czarna piłka, czarna piłka. Niańka brunetka, nieco lepiej z wypróżnieniem. Pamiętna równonoc. Równonoc? Pożegnanie z miłością. Dziś trzydzieści sześć i sześć, zdrowy jak ryc. Jeśli nie liczyć tej mojej starej słabości. A i intelektualnie mam teraz wszystkie dane, by przypuszczać, że na grzbiecie fali albo już prawie. Tą okropną rocznicę, podobnie jak w ostatnich latach, uczciłem spokojnie. W winiarni. Nie było nikogo. Siedziałem z zamkniętymi oczyma, oddzielając plewy od ziarna. Zrobiłem kilka notatek. Dobrze, że już jestem z powrotem w domu, w swoich starych dżinsach. Wypiłem trzy kawy i z trudem powstrzymałem się od czwartej. To fatalnie dla człowieka z moim ciśnieniem, ale <laughs> skończę z tym kiedyś.
Nowa lampa oświetla tylko blat biurka. Z tą całą ciemnością wokół nie czuję się aż tak samotnie. W pewnym sensie. Lubię wstać i pokręcić się tam, a potem wrócić tu, do siebie, do Krappa. Hm, plewy od ziarna. Co właściwie miałem na myśli, mówiąc ziarno? Chyba... Chyba to wszystko, co zachowa jakąś wartość, gdy, gdy już mnie... Próbuję sobie to wyobrazić, co będzie po. Niezwykła cisza dziś wieczór. O tej porze zawsze śpiewała stara panna McClow. Dziś nie. Mówi, że śpiewa piosenki z dzieciństwa. McClow jako dziewczynka. Hm. Chociaż kobieta wspaniała. Z północy chyba. Czy będę śpiewał w jej wieku? Jeśli w ogóle będę w jej wieku. Nie śpiewałem, kiedy byłem chłopcem. Nigdy nie śpiewałem. Wysłuchałem dziś taśmy. Wyrywkowo na chybił trafił. Nie sprawdzałem w księdze, ale chyba tak sprzed jakichś dziesięciu albo dwunastu lat. Co najmniej. Zdaje się, że pomieszkiwałem wtedy z Bianką na Keder Street. <laughs> Całe szczęście, że to się rozpadło. Beznadziejna historia. Ona sama nic szczególnego, ale oczy, oczy to miała natchnione, takie niebywałe. Tak. Ech, ponure to jak schód. No ale zauważyłem, że często okazują się nader pomocne, gdy znowu chce się wrócić w przeszłość. Trudno uwierzyć, że byłem kiedyś takim szczeniakiem. Ten głos, te tęsknoty, <laughs> te, te postanowienia, <laughs> postanowienia, zwłaszcza żeby mniej pić. <laughs> Statystyka. Z ostatnich ośmiu tysięcy godzin z okładem tysiąc siedemset przesiedział w samych tylko knajpach. Ponad dwadzieścia procent całego czasu. A jeśli nie liczyć snu, to ponad czterdzieści. Zamierza ograniczyć nieco życie płciowe. Ostatnia choroba ojca. Pogoń za szczęściem coraz bardziej niemrawa. Mała skuteczność środków przeczyszczających. Z tego, co nazywa swoją młodością, śmieje się i dziękuję Bogu, że już się skończyła. To nie brzmi szczerze. Zarys opus magnum. <laughs> A na koniec skomle do opatrzności. <laughs> Oj tak. I co zostaje z tej całej nędzy? Jakaś dziewczyna w starym zielonym płaszczu na peronie. Gdy spoglądam wstecz na miniony rok, tak jak będę patrzył, mam nadzieję, z perspektywy starości, widzę dom nad kanałem, gdzie umierała mama późną jesienią, po długim okresie widuitas. Późną jesienią, po długim okresie widuitas. Widzę też
Widuitas. Stan albo położenie kogoś, kto jest albo pozostaje wdową lub wdowcem. Jest albo pozostaje. Z łaciny patrz wdowieństwo. Wdowa. Kobieta, która straciła męża. Drugie zoologiczne. Ptak z rodziny wikłaczy. Wdowa albo wdówka. Widuła albo widuina. Czarne upierzenie samca. Ptak wdowiec.
Widzę też ławkę przy śluzie, skąd było widać jej okno i gdzie siedziałem smagany wiatrem, pragnąc, by się to skończyło. Prawie nikogo, wyłącznie stałe otoczenie. Niańki, dzieci, starcy, psy. Zdążyłem już ich całkiem dobrze poznać. Tylko z widzenia oczywiście. Pamiętam zwłaszcza jedną młodą, wspaniałą brunetkę, całą w wykrochmalonej bieli, skrywającej, jak mi się wydaje, całkiem zgrabne ciało. Pchała granatowy, kryty wózek. Ilekroć spojrzałem w jej stronę, oczy miała utkwione już we mnie, ale gdy w końcu odezwałem się do niej, zagroziła, że wezwie policję, jak gdybym czyhał na jej cnotę. <laughs> Ależ ona miała twarz i oczy, jak, jak chryzolit, tak. W chwili, gdy opadała jedna z tych brudnych brązowych rolet, rzucałem piłkę małemu białemu pieskowi. Uniosłem głowę i spostrzegłem, że została już opuszczona. Po wszystkim. Koniec. Posiedziałem tam jeszcze chwilę, trzymając piłeczkę w ręku, a pies skomlał i prosił o nią. Chwilę. Jej chwilę. Moją chwilę. Chwilę psa. Wreszcie dałem mu ją. A on ostrożnie, ostrożnie wziął ją w zęby. Mała, stara, czarna piłeczka z lanej gumy. Będę czuł ją w ręku aż do... Mogłem zachować. Dałem psu. Tak. Duchowo rok wyjątkowo mroczny i ubogi aż do pamiętnej nocy w marcu, na końcu mola. W porywach wiatru nigdy tego nie zapomnę. Gdy nagle wszystko stało się dla mnie jasne. Objawienie, nareszcie. Wydaje mi się, że to głównie powinienem dzisiaj odnotować. Bo w dniu, gdy całą robotę będę miał już za sobą, pamięć o tym cudzie, o tym ogniu, który wszystko rozniecił, będzie prawdopodobnie już martwa. Ani dobra, ani zła. Nagle stało się wtedy jasne, że wiara, którą kierowałem się przez całe życie, a mianowicie Wielkie granitowe głazy, piana rozbijająca się w świetle latarni morskiej i wiatromierz wirujący jak śmigło. Więc zrozumiałem w końcu, że ciemność, którą tak zawzięcie zwalczałem, w rzeczywistości jest Odtąd zawsze już do końca mych dni burza i noc kojarzyć mi się będą ze światłem. Osunąłem się na nią, twarzą na jej pierś, a rękę kładąc na niej. Leżeliśmy tak bez ruchu, tylko pod nami wszystko się kołysało i kołysało nas, łagodnie, w górę i dół, z jednego boku na drugi. Minęła północ. Nigdy nie słyszałem takiej ciszy. Wysłuchałem właśnie tego żałosnego kretyna, którego trzydzieści lat temu uważałem za siebie. Trudno uwierzyć, że mogło być ze mną aż tak źle. Ten głos, ta maniera. Dzięki Bogu to wszystko skończone. Ależ ona miała oczy. Wszystko, wszystko w nich było. Wszystko, co jest na tej starej, zasranej planecie. Całe światło i mrok, i głód, i sytość, pokora, ta. Wyrzec się tego, żeby nie odrywać się od pracy. No może miał rację, może. Ba. A dziś nic do powiedzenia. Nic. Co to jest dzisiaj rok? Odgrzewanie starych klusek i w dupie gula jak kamień. Najszczęśliwsza chwila z ostatnich pięciuset tysięcy. Sprzedano siedemnaście egzemplarzy, z czego jedenaście po cenach hurtowych bibliotekom publicznym za oceanem. Zdobywa się rozgłos. Funt sześć szylingów i kilka pensów. Osiem chyba. Na dworze raz albo ze dwa byłem.
Zanim lato przeszło w jesień. W parku na ławce, trzęsąc się z zimna, zatopiony w myślach i marząc, by to się już skończyło. Pusto, nikogo. Ostatnie złudzenia. Pieprzyć to. Z nią to byłbym szczęśliwy. Tam nad Bałtykiem, pośród sosen i wydm. Byłbym, a ona, ba. Kilka razy przyszła Fany. Stara, koścista zdzira jak widmo. Niewiele dało się zrobić, ale chyba lepsze to niż kopniak w krocze. Jak ty jeszcze dajesz radę? Powiedziała. Odpowiedziałem, że przez całe życie oszczędzałem się dla niej. Raz na nieszporach byłem, jak w czasach, kiedy chodziłem w krótkich spodniach. Noc już nadchodzi, znów minął dzień, skrada się mle. Przysnąłem i spadłem z ławki. Nieraz nocą natrętna myśl dręczy, że może gdybym jeszcze raz... Ech, dosyć tego! Wykończ tę flaszkę i wal się do łóżka. Jutro dokończysz te bzdury. Ułóż się tam, w ciemności wsparty o poduszki. Błąkaj się. Bądź znowu w leśnym parowie, wilgotny wieczór i zrywaj ostrokrzew, ten z czerwonymi jagodami. Bądź znowu na Krokhan, na tym wzgórzu, w niedzielny poranek, z tą suką we mgle. Zatrzymaj się i posłuchaj dzwonów. I bądź, bądź. Cała ta stara nędza. Raz ci nie wystarczyło. Osuń się na nią. Łódką w górę jeziora. Przy brzegu wykąpaliśmy się, po czym wypchnęliśmy łódź na prąd i pozwoliliśmy jej dryfować. Leżała wyciągnięta na deskach, ręce trzymając pod głową z zamkniętymi oczami. Ostre słońce, lekki wiaterek, miły plusk wody. Na jej udzie zauważyłem zadrapanie i spytałem, skąd się wzięło. Powiedziała, że zbierała agrest.
A ja znowu zacząłem mówić, że wydaje mi się to beznadziejne, iż nie ma sensu ciągnąć tego dalej. A ona, nie otwierając oczu, zgodziła się ze mną. Poprosiłem, żeby spojrzała na mnie i, i po chwili, po chwili zrobiła to, ale oczami zwężonymi od słońca. Pochyliłem się nad nią, by znalazły się w cieniu i dopiero wtedy otworzyła je naprawdę. Wpuściła mnie. Zniosło nas i łódka utkwiła między trzcinami. Ugięły się pod naporem dziobu, jakby wzdychając. Osunąłem się na nią, twarzą na jej pierś, a rękę kładąc na niej. Leżeliśmy tak bez ruchu. Tylko pod nami wszystko się kołysało i kołysało nas, łagodnie. W górę i dół, z jednego boku na drugi. Minęła północ. Nigdy nie słyszałem takiej ciszy, jakby ziemia była niezamieszkana. Tu kończę. Pudełko trzy, taśma pięć. Chyba minęły już moje najlepsze lata, gdy istniała jeszcze szansa na szczęście. Ale nie chciałbym, żeby wróciły. Teraz, gdy mam w sobie ten ogień, już, już nie. Nie, nie chciałbym, żeby wróciły.